Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka. Dziś pograliśmy sobie Flock od AEG. Prosty taki filerek, gdzie to będziemy na przestrzeni trzech rund dbać o nasze ptaszki, o to, żeby były wykarmione, o to, by zakładały gniazda i o to, by po zniesieniu jajka mogły zwiększyć swoją populację. Rozstawiamy sobie 6 takich płytek akcji, za które też zresztą będziemy punktować. Wystawiamy płytkę inicjatywy z odliczaniem ilości rund, no i płytkę z punktacją. Każdy z graczy bierze po 3 ptaki do swoich zasobów. Tutaj pozostanie nam pozostałych 5. Oprócz tego wrzucimy 2 na punktację, po jednym na inicjatywę. Robimy sobie zasób jajeczek, gniazd i robaczków. No i zaczynamy swoją grę. W ruchu mogę zrobić jedną z dwóch rzeczy. Mogę albo położyć ptaszka na którąś z tych 6 płytek, albo ją aktywować. Przy czym jeśli ją aktywuję, to korzystają wszystkie ptaki, które się na niej znajdują. No i tak dla przykładu, jeśli aktywuję tę płytkę, no to jeśli jest tu jeden ptak, no to dostanie on jednego robaka. Dwa ptaki wyciągną już 3 robaki. Trzy ptaki w sumie wyciągną 4. Czyli aktywując tę płytkę, ja dostanę jednego robaka i ściągam ptaka do zasobów, a przeciwnik ściągnie te 3 i dostanie w sumie 4 robaki. Maksymalnie możemy mieć 6 zasobów tego samego rodzaju. Analogicznie możemy zdobyć gniazda. Następnie, jeśli chcemy mieć jajka, no to musimy mieć i ptaka, i gniazdo, po to, żeby otrzymać jajko. Oczywiście ptak wraca do naszej puli, a gniazdo do ogólnych zasobów i w tym miejscu dostajemy jajeczka. Następnie możemy je wysiedzieć i mając robaki, mając jajeczka, możemy zdobyć sobie ze zasobów nowe ptaki. Dwie ostatnie płytki są bardziej specyficzne. Mamy dominację, która mówi nam o tym, że jeśli zostanie ona aktywowana, to gracz, który ma tu najwięcej ptaków, będzie miał pierwsze miejsce na torze inicjatywy. Czyli przesuniemy się na pierwsze pole, a całą resztę ptaków wypchamy na prawo. Resztę, bo maksymalnie może tu być 5 ptaków, bo gra jest od 2 do 5 graczy. No i gracz ten usuwa wszystkie swoje ptaki z tej płytki. Następnie pozostali gracze, którzy się tu znajdują, mogą zabrać wszystkie te swoje ptaki, bo nawet muszą, i przełożyć na jakąś inną płytkę, przy okazji zwracając jednego ptaka do właściciela. Co ważne, będziemy mieli przy dominacji remisy rozpatrywane według tego toru od prawej do lewej, a w współzawodnictwie od lewej do prawej. I to współzawodnictwo jest tu tak naprawdę najważniejsze, bo w zależności w której rundzie jesteśmy, to różna liczba ptaków jest wymagana, żeby móc w ogóle tę płytkę uruchomić. Przy czym nie musimy w ogóle być na tej płytce, no żeby i tak wszystkie te kroki przejść. Dwa pierwsze przechodzimy w kolejności od lewej do prawej. No i każdy z graczy musi sprawdzić powyżej dwóch ptaków, jakie posiada, to za każdego musi mieć gniazdo i robaka do oddania. No albo musi niestety zwrócić ptaka. Następnie wszystkie ptaki, które tu ma, może podzielić maksymalnie na dwie grupy i wystawia je na dwie jakieś płytki. No i na samym końcu sprawdzamy punktację, czyli osoba, która ma najwięcej ptaków na danej płytce, dostanie większe punkty, druga mniejsze. Gdyby był remis, no to znowuż tor inicjatywy wchodzi. Punkty sobie dodajemy. Co ważne, ptaki stąd nie schodzą. Dostaniemy też po jednym punkcie za każdego ptaka, którego mamy tutaj w zasobach. No i przechodzimy na rundę drugą. Teraz będzie już tu potrzebnych więcej ptaków. No i dalej aktywujemy, rozkładamy te ptaki i tak przez 3 rundy. No naprawdę bardzo prosta gierka, ładnie wykonana, przyjemna. No, w dwie osoby wiadomo, śmiga, ale no nie ma jakichś wielkich rewelacji. Dlatego myślę, że w te 5 osób może być najciekawiej. Także jeśli lubicie takie proste, ładnie wykonane gierki, filerki, no to zwróćcie uwagę na Flock. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.